Witam bardzo serdecznie z tej strony Skuller, no i cóż, no po takim długim czasie nieobecności, no postanowiłem, że jednak już coś już zrobię. No i słuchajcie, no, no, no myślałem, żeby wrócić do tych komnat prób i tak dalej, ale cóż, no nie wiem, czy zajmę się w tym odcinku, czy w poprzednim, może w poprzednim, w następnym się tym zajmę, czy nie. Ale w sumie, no doszedłem do wniosku, że jednak no wypadałoby właśnie trochę jeszcze poogarniać te, te ruiny podwodne, więc no czemu się tym nie zająć? No i dobra, tu jest przede wszystkim ta ruina, więc zobaczmy, co to jest. Mm, czekaj. Nie wiem, czy będzie lepiej. Będę pił. O, właśnie. A, to już lepiej widzę. Okej. Super. Aha, węgiel, dobra. Tu. Kolejny węgiel, tak? No, super. Bleh. Nic w sumie takiego, ale są tu kolejny skarb, no. Ja nie wiem, czy ma sens w ogóle odkrywać kolejne skarby. Tu kolejna mapa. No nie ma... Aha, poważnie. Nie no, motykę nie. Ja to wezmę, żeby nie myliło się. I to wywalę sobie. Kolejna motyka, no chłopie. Niezniszczalność trzy. Chociaż gdybym miał połączyć z tą swoją wędką. Siekiera. Niepotrzebne mi tak już siekierę, bo i tak już sporo tego mam. <gasps> Mam do tego nosa. O kurde, dobra, no mamy już jajo Sniffera. Okej, nie spodziewałem się, że tak szybko zgarnę jajo Sniffera. Chyba już nic tutaj nie ma. Mhm, kolejne odłamki ceramiki. Drugi jajo Sniffera? Od kiedy aż dwie jaja Sniffera znajdę w jednej strukturze? Okej. Okej, okej, dobra, no to będzie ciekawie, no. Nie no, dwa jaja, no, no dwa jaja Sniffera. I w sumie trochę, faktycznie trochę jak kebab. A... <laughs> Nie no, nie no, jaja se robię. Jaja, dosłownie. <laughs> Czy jak gdzieś indziej powiem w ogóle przenieść, to jest właśnie ta kwestia. No w sumie wydaje mi się, że to byłoby w sumie fajne miejsce no, no, dla, dla moich tutaj snifferów. No, wydaje mi się, że to byłoby fajne i interesujące miejsce. No, tego będę musiał może pozałatać trochę te dziurska, żeby nie było. I trochę się tego pogarnie. Aha, tropikalne. Czekaj, bo chyba...
Tymi rybkami to chyba właśnie bym mógł rozmnażać właśnie też swoje z aksolotle, więc no też fajnie by było właśnie też takie coś ogarnąć. I no i po prostu jak najbardziej wolę zajmować trochę jak najwięcej terenu, jak tylko możliwe, żeby jednak, no trochę pokorzystać trochę z tego. Chyba że tu zrobić taką małą wysepkę dla snifferów. Ej, no to w sumie to byłoby chyba jakaś ciekawa sprawa, co? Ej, no to w sumie to by idealnie chyba pasowało, no bo idealnie jest otoczony wodą. Ej, to byłoby takie dobre. Ej, no to chyba nie muszę chyba aż tak bardzo kombinować. No patrz. No, tylko wystarczy w sumie pozbyć się w sumie tych drzew i w sumie będzie chyba spoko. I chyba wiem, jak to zrobię. <laughs> Sobie aż tak nie zajmowało to zbyt dużo. Ej, miałem taki plan. Miałem taki pomysł, żeby... No... Też trochę pospytać się w ogóle niektórych youtuberów minecraftowych i w sumie też bym dla nich coś właśnie specjalnego wybudować. Takie ich własne pomysły, nie wiem, jakieś takie pomniki, jakieś tego typu. Nie, to to spokojnie, jakby to nie, jakby coś to to nie będzie coś typu Hall of Fame, e, nie, w żaden sposób, tylko... Tylko, że najwyżej w, w innym stylu, to najwyżej po prostu. Zrobię nieco inaczej. No, najwyżej jakieś własne pomysły to najwyżej bym najwyżej mógł wybudować. Jakieś pomniki, czy jakieś inne tego typu. Ale wiem, jak że czym prędzej się tego pozbyć w sumie. Wystarczy w sumie użyć zapalniczki i w sumie... I niech w sumie ogień robi wszystko za mnie. No nie, no no serio musi padać, no Jezus Maria, no kiedy jaka to, no Jezus, no... Czemu znowu musi być deszcz?
O, dobra, trochę mi zajęło, żeby jednak wyrównać tak, żeby je, no, było to jak najbardziej odpowiednie. O co ci z tym pnączem, ty? Właśnie nie wiem, o co z tym kaman. Dlaczego tak zostało? <laughs> O co tu chodzi? E... <laughs> Ale że tu już nic, nic nie ma. Dobra, i teraz sobie tak myślę, żeby nie zrobić w ogóle taką, no, bo to jest, bo to będzie właśnie wyspa dla snifferów. Teraz w ogóle tak myślę, w jakim to stylu w sumie bym to zrobił. Ale mam już jakieś takie generalnie rozkminy. I sobie wiecie co, no to w sumie też myślę, żeby właśnie tu gdzieś zrobić właśnie most, żeby jednak było wiadomo. Żeby nie trzeba było jednak tak płynąć, więc... E, coś jeszcze pokonę, jakieś surowce jakieś fajne i... No i jeszcze wtedy... Chociaż to najwyżej z tym mostem to najwyżej zajmiemy się innym razem. Nie no, to właśnie tak myślę, żeby właśnie zgarnąć azalię i właśnie wykorzystać właśnie tutaj w tej wyspie. I nie wiem, ee, nie wiem, i zastanawiam się teraz w ogóle jeszcze nad nazwą tej wyspy. Możemy nazwać Snifferlandią. Czy, <laughs> czy, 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 czy nie wiem, coś jeszcze bardziej oryginalnego wymyślić. No i sobie dobra, no to idziemy to ogarnąć. No i będę mieć normalnie już zrobioną już wyspę snifferów. Czekaj, po co ja... Aha. A znowu będzie ciemno, super, no będę musiał sobie roz... mieć porządny zapas noktowizji, żeby... Jezusie! Ła! Jezu, naprawdę mogę tak spadać, nie? Które bym się... O, jednak, dobra, jest. No dobra, idę zgarnąć właśnie te azalie. Jezu, jaki fart, że akurat jeszcze po drodze znalazłem diamenty. No z dwa diamenty, ale not bad, not bad. Nie no, jaka jest mi akurat bardzo wygodne, żeby mieć akurat ten night vision, bo... No bo widać, że już naprawdę całkiem już sporo widzę. No i nawet wyleciałem. Jest. O Jezu. No dobra, no trochę z tych rzeczy już, po, już więcej poogarnąłem, więc no czemu nie? Czemu nie pokorzystać akurat, żeby coś tam już było w ogóle w tej wysepce. Dobra, no to sobie porozstawi się akurat w tym miejscu. W tym miejscu, w tym miejscu. I trochę właśnie tych kwiacistych. No i sobie postawiam właśnie też takie rzeczy. O, dobra, niech będzie.
No to chyba nie wiem, czy coś będzie jeszcze więcej z tego odcinka, ale no cóż no. Postawię sobie to jajo Sniffera i tyle. Cyk. I cyk. Ech, no dobra, no i w sumie co uważacie? Co ja mogę jeszcze najwyżej jeszcze porobić w tym Edecrafcie? Ja jestem no chociażby gotowy na wasze pomysły. O kurde. O, ja ci się kręcę. No dobra. No to proszę państwa, mamy oto już snifferów. Także witam na waszej oto nowej wysepce. No mam nadzieję, że... No czujcie się jak u siebie normalnie, nie? Wydaje mi się, że chyba wszystko, co ja mogę chyba zrobić w tym dzisiejszym jak na razie odcinku, więc no, no zobaczymy, co z tego jeszcze będzie. Ale no cóż, no... Akurat ciekawe, że aż dwóch snifferów, yy, czego się nie udało mi się jeszcze takie coś zrobić, nie wiem. Pierwszy, za pierwszym razem akurat już takie rzeczy zgarnąć, to już serio, to już... Jak dla mnie to już rzadko spotkane. Ale cóż, dobra. I cóż, chyba koniec odcinka jak na razie, no, no, no cóż, no, no mam nadzieję, że wszystko się spodobało. No wiem, no nie zdziałem zbyt dużo, ale no cóż, no. Już wolałem już chociaż już to najwyżej ogarnąć, więc no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może następny odcinek to właśnie będzie z tymi komnatami prób, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i cóż, no. Ale postarałem się jeszcze chociażby przynajmniej, żeby, no, jakkolwiek to fajnie wyglądało. No i dajcie znać, jak mogę nazwać najwyżej tą wysepkę. Znaczy właśnie Snifferlandię, Snifferlandię, czy, czy jak można było najwyżej tą wysepkę zna-, nazwać. Także właśnie ode mnie chyba właśnie na tyle. Ja żegnam się z tymi snifferami i można też właśnie dać im przede wszystkim nazwę. Można, no wtedy ich no właśnie nazwiemy. Tylko dajcie znać właśnie w komentarzach pod tym odcinkiem. Więc właśnie żegnamy, do usłyszenia, nareszcie, siema.